Cześć, z tej strony Marcin, a tym razem mamy dla Was Dodge'a Durango.
You on my mind a lot. Don't need no time to watch. I don't know how I got you in my pocket spot. Yeah, that's babe, miss you every day. You like my oxygen. Make it sing then you barking down. Got my heart no barking from the to the floor to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' make a child. Then break you in, then yeah, that's every day. Got my heart no.
Durango, które widzieliście już na jednym z naszych poprzednich filmów, tylko w stanie uszkodzonym. Jeżeli dobrze pamiętacie, dostało właśnie na ten prawy narożnik. Teraz jest już piękny, ładny i zrobiony. Mamy nową maskę, mamy nowy błotnik, lampa poszła oryginalna, używana, nowy zderzak, kratki i nowy halogen. Jeżeli chodzi o temat nieodpalania tego samochodu, bo był kupiony jako nieodpalający, to no cóż, założenia były takie: albo pięć dych za ratowanie wiązki, albo dziesięć koła za nowy silnik. W tym momencie wystarczyło naprawić wiązkę, auto zagadało, tutaj nie było żadnego problemu, także koszt naprawy nam się znacząco zmniejszył i to są te takie pozytywne zaskoczenia, które z U S A również się zdarzają. Idąc dalej, samo Durango, wersja sześcioosobowa, dosyć wyjątkowa, ponieważ z reguły mamy siódemkę. Tutaj jest sześcioosobowa z fotelami kapitańskimi. Zaraz zresztą przejdziemy do środka, żeby Wam je pokazać. Tak jak widzicie, tak jak powiedziałem, mamy do czynienia z wersją właśnie kap-, z fotelami kapitańskimi, czyli krótko mówiąc, fotele w drugim rzędzie są praktycznie tak samo wygodne jak fotele w pierwszym rzędzie. No jest to zarąbista sprawa, jeżeli nie wymagacie wersji siedmioosobowej, to zdecydowanie warto w coś takiego iść. Mamy tam z tyłu podłokietniki, jest po prostu dużo, dużo wygodniej, jest dużo bardziej przestrzenniej, więcej miejsca. Co do foteli z przodu, no to pamiętamy, warto wspomnieć o tym, mamy tutaj fotele grzane, mamy fotele wentylowane, regulowane w ośmiu płaszczyznach, także świetna sprawa. E, możecie zauważyć, że i kierownica, i e, podłokietnik zostały obszyte. Kierownica ze względu na zużycie, ponieważ no to jest jednak Dodge, to nie jest e, marka nie wiadomo jaka premium i materiały używane do niego też nie są najwyższej, najwyższej jakości. No i po prostu nawet po przebiegu rzędu osiemdziesiąt tysięcy kilometrów ta kierownica często, gęsto jest wytarta. Em, tutaj została obszyta. No i można powiedzieć, że jeździli tym, no nie powiem, że jeździły zwierzęta, ale na pewno, e, bliżej, e, tym ludziom było do zwierząt niż do ludzi, bo były na przykład ugachy po papierosach na podłokietniku. Dlatego podłokietnik również został, e, obszyty na nowo i wygląda już genialnie. Kierownica oczywiście jest grzana. Em, <clears throat> auto z silnikiem V osiem pięć siedem o mocy około trzystu siedemdziesięciu koni, także napędzać się ma czym. E, oczywiście z napędem na cztery koła. Warto wspomnieć, że w Durango napęd na cztery koła ma, jest dwuzakresowy. Mamy zakres standardowy, mamy tak zwany, e, zakres low range, czyli samochód dostaje znacznie mocniej, większego momentu obrotowego, tak żeby się wygramolić z różnych trudnych warunków. Em, idąc dalej, warto zaznaczyć, że mamy tutaj Durango w wersji Black Top, mianowicie, e, czarne nakładki na lusterka, czarne emblematy na klapie, świadczące o jego wersji, o jego e, o napędzie chociażby. E, no i oczywiście czarne wnętrza kloszów z przodu. Także prezentuje się to genialnie. E, Full czarne Durango zawsze robi robotę. Czarna felga również jest elementem tego pakietu Black Top. Warto zaznaczyć, że pomimo, że tego nie widać, to mamy tu do czynienia z dwudziestocalową felgą i jedzie się tym po prostu totalnie komfortowo. Tym autem się płynie, nie przejmujecie się żadnymi dziurami, nie przejmujecie się niczym. Mega zaleta tego typu suwa z U S A. Pamiętajcie, żeby uważać na blendy. Blendy w Durango lubią przeciekać. Jak tylko zauważycie tutaj w dołach, że zaczyna to świecić trochę słabiej, trochę gorzej, macie bankowo, że tam jest woda i trzeba tą blendę ratować, póki jeszcze się da. Tutaj natomiast na szczęście blenda po już aktualnie prawie stu tysiącach kilometrów, bo auto w ciągłym użytkowaniu, jest w porządku. Także być może ta wyjątkowo się nie rozszczelni. Z fajnych bajerów mamy tu do czynienia z elektryczną klapą. To jest absolutnie genialna sprawa, ułatwia życie, no tak moim zdaniem w samochodzie, jeżeli robicie zakupy, jeżeli macie dzieciaki, no to ułatwia o przynajmniej siedemdziesiąt procent, żyje się przyjemniej. Kolejna rzecz, którą warto zaznaczyć, to przeróbka lamp. Ludzie różnie kombinują z tymi blendami. Tu w tym przypadku zastosowaliśmy najtańszą z możliwych przeróbek, czyli zamienienie <clears throat> żarówek miejscami, tak żeby można było włożyć pomarańczową żarów-, pomarańczową żarówkę kierunkowskazu w to miejsce. Czyli mamy tu pomarańcz, tu pomarańcz, a jedno, jedna lampa w steku została zmieniona na e, lampę światła przeciwmgielnego. Temat konwersji z tyłu mamy załatwiony w sposób, no ja bym go nazwał sposobem za siedemdziesiąt złotych, bo gdzieś tyle to wszystko kosztowało. Także można to zrobić tanio, nie trzeba tysiąca, nie trzeba dwóch, nie trzeba trzech tysięcy w zabawę z lampą z tyłu. Zapraszam Was teraz do tyłu, zobaczcie sobie, jak to wygląda. No tak jak powiedziałem, miejsca jest naprawdę dużo. To jest ta wersja kapitańska, możecie zobaczyć, jeden podłokietnik jest uchylony. Fotele z tyłu oczywiście grzane. Mamy też gniazda U S B do ładowania telefonów, także czy innych urządzeń. Naprawdę z tyłu może być bardzo, bardzo komfortowo. Oczywiście również osobny panel do regulowania klimy dla drugiego i trzeciego rzędu siedzeń. Warto zaznaczyć, że niska cena naprawy, ponieważ mieliśmy tu uderzenie na róg, mieliśmy uszkodzoną maskę, błotnik, zderzak, środek wystrzelony, no i zmieściliśmy naprawę naprawdę tanio. No kwestia zamienników, tak? Jedynym oryginalnym elementem, który tutaj trafił z powrotem, jest lampa. Ja jestem zwolennikiem oryginalnych reflektorów, nawet używanych w cenie, wiadomo, czasami wysokiej, ale to po prostu wygląda dobrze, szczególnie, że mamy tą wersję Black Top, czyli te czarne, czarne środki, zdecydowanie lepiej dać oryginał. Natomiast maska, zderzak, błotnik to wszystko jest z zamiennika i oczywiście dla wprawnego oka na pewno nie umknie to, że troszeczkę się tam pewne rzeczy nie zgadzają, aczkolwiek na pierwszy rzut oka jest wszystko ok. No i to jest idea zamienników. E, musicie być gotowi na to, że jeżeli maska z zamiennika kosztuje tysiąc sześćset, może dwa tysiące złotych, a oryginalna pięć, no to często te formy nie są tak idealne i, i to nie jest tak, że się coś dorzeźbi, że się coś naspawa, spole, ten, zetrze i tak dalej i będzie git. Nie będzie. Gdzieś tam te szczeliny się nie będą zgadzać na zamiennikach i z tym się nie dyskutuje i tyle. Także pamiętajcie, mierzcie te oczekiwania co do budżetu, żeby potem nie było jakichś tam e, Niepotrzebnych żali. Jeżeli robimy na zamiennikach, jest tanio i godzimy się na to, że nie będzie idealnie jak oryginał, bo tak niestety jest, takie są zamienniki. Mamy, to jest loteria. Nie jest tak, że jest dobra firma zamienników, jest gorsza firma zamienników. Albo traficie z dobrej formy, albo traficie z złej formy i, i tyle.
I got a good mind to give up living and go shopping instead. I said I got a good mind to give up living and go shopping instead.
Chwila na wrażenia z jazdy Dodge'em Durango. Przede wszystkim pozycja za kierownicą. Można się tu naprawdę fajnie, ja to nazywam, rozwalić. Krótko mówiąc, po prostu może być naprawdę wygodnie. Można tu znaleźć spokojnie pozycję dla siebie, szczególnie jak mamy elektrycznie regulowaną kolumnę w dwóch płaszczyznach, to naprawdę może być super, super wygodnie. E, co jest mega przyjemne? Kierownica. Mięsista, odpowiednio tutaj możemy sobie ją spokojnie chwycić. Te bicepsy są malutkie, ale naprawdę przyjemnie się tego, przyjemnie się tego człowiek trzyma i czuje się pewnie. Może fotelom brakuje trzymania bocznego, to już jak jeździłem wcześniej tym samochodem, to na pewno zauwa-, na pewno to odczuwam i jestem nawet już przekonany, że brakuje tego trzymania bocznego. Z drugiej strony to nie jest samochód, którym się ścigamy, to jest duży rodzinny S U V i po prostu, kurczę, tym trzeba jeździć spokojnie, ale mamy jednak ten zapas pod butem, nie? I to jest fajne. Natomiast no niektórzy na pewno, niektórzy będą narzekali na trzymanie boczne, no ale to można zawsze kupić wersję S R T, tam to trzymanie boczne będzie, będzie na pewno lepsze. Co możemy zauważyć ciekawego? Panel centralny, no to jest coś, czego nie lubię, czyli mało wyciągniętych rzeczy na zewnątrz, większość jest w panelu i trzeba się, że tak powiem, przebijać przez ten dotykowy wyświetlacz. Natomiast to, co najważniejsze w sumie wyciągnięte jest, mamy klimę, mamy możliwość regulacji temperatury, ewentualne mutowanie do szybkiej rozmowy, żeby wygasić całą muzykę w tym samochodzie. Ciekawostką jest tryb Eco. Tutaj w Dodge'u Durango dla odmiany trybu Eco się nie włącza, jego się wyłącza, mamy Eco Off. Eco Off, który się świeci na pomarańczowo, kiedy jest wyłączony, czyli do czego możemy tutaj, do jakiego wniosku tu możemy dojść? Możemy dojść do wniosku, że kiedy tryb Eco jest wyłączony, to coś jest nie tak, bo po prostu się świeci. E, <laughs> natomiast tak naprawdę pokazuje nam to po prostu, że jedziemy normalnie V osiem. Kiedy tutaj mamy tą, tą pomarańczową lampkę, e, auto nie przełącza się na cztery cylindry, cały czas pracuje V osiem. E, odbija się to oczywiście na spalaniu, natomiast również odbija się na komforcie e, jazdy, bo jednak mm, niektórzy twierdzą, że tego nie czuć. Ja znowu jeżdżąc tym samochodem e, praktycznie na co dzień przez jakiś czas e, odczuwałem to, czyli przełączanie się na te cztery cylindry faktycznie w, było zauważalne i, i czułem ten spadek mocy, zanim to wszystko się powłączało z powrotem, ten system, system M D S e, przełączył na, na ósemkę, to po prostu e, trochę zajmowało i, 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 że tak powiem, to było czuć. Także Eco mamy off, lampka się świeci, nie używamy tego trybu. Szczególnie jak potem auto będzie miało gaz na przykład, to w ogóle nie ma co tego włączać tak naprawdę. No i oczywiście mamy też tryb sport. Możemy się przełączyć na tryb sport. Wtedy mamy kolejną lampkę zapaloną, auto wtedy się troszeczkę bardziej trzyma na obrotach, skrzynia pracuje szybciej. Możemy odczuć, że troszeczkę lepiej się to zbiera, ale z racji na to, że to jest silnik wolno ssący, to tutaj jakiejś rewolucji nie będzie w trybie sport. Bardziej może chodzi o skrzynię. W kwestii szyberdachu mamy tu wersję z szyberdachem. No znowu to są te drobne rzeczy, tak? Płacimy za auto dużo mniej, natomiast choćby to, że pierwsza ta osłona jest zamykana, odchylana ręcznie, natomiast szyberdach oczywiście jest elektryczny. No w B M kach, jak wiecie, otwiera się elektrycznie też ta pierwsza osłona. <clears throat> Takie tam różnice. No ale chyba, kurczę co, no idealne auto na daily tak naprawdę. Jeżeli szukacie suwa, jeżeli chcecie mieć duży, wygodny samochód, to zaznaczę od razu, że to on jest duży, ale tej masy zupełnie nie czuć. Jak jedziecie, on jedzie tak bardzo aksamitnie, bardzo przyjemnie. Nie ma tutaj e, żadnych jakichś takich negatywnych odczuć. Zbiera się również dobrze. Nie wiem jak wersja trzy sześć, bo wersją trzy sześć nie jeździłem. Tam też ponad trzysta koni, więc powinno być dobrze. Czy pod trzysta koni, gdzieś tam około. E, natomiast V osiem pięć siedem zbiera się świetnie i naprawdę jest to chyba taki idealny balans, idealny silnik do tego samochodu. Zakładając tutaj gaz, jest ekonomicznie w miarę, jest super komfortowo, jest mega wygodnie. Mm, nie wiem, czy dopłacałbym kolejne sto tysięcy, żeby, żeby zaopatrzyć się w B M W X pięć. No bo jakby fanem B M W <laughs> jestem, więc na pewno bym o tym myślał, ale tutaj jest problem, ponieważ no ten Dodge jest tak, tak rozsądny cenowo, że, że ciężko by mi było na pewno taką decyzję podjąć. Mógłbym się skłaniać mimo wszystko do Durango. Skończyliśmy właśnie wycieczkę po kostce brukowej zabrzańskiej. No i cóż można powiedzieć, dziwne doświadczenie, ponieważ pierwszy raz od bardzo długiego czasu miałem kompletnie wywalone na <laughs> wszelkie nierówności i wszelkie jakieś tam problemy na drodze tego typu. No, jeżdżąc cały czas na niskim profilu, człowiek jak widzi dziurę, to się modli, a jak widzi kostkę brukową, to już właściwie po prostu jakby zagryza zęby, zaciska tam jęzor i jakoś to <laughs> przeżywa ciężko. Natomiast tutaj w przypadku Durango macie na to kompletnie wywalone, nie? dwudziestocalowe koło, balon jeszcze taki jak jasny gwint, bo tutaj jest wysoki profil strasznie.
I po prostu się nie przejmujecie. Jazda po dziurach, tego kompletnie nie, nie czuć. Nie musicie po prostu uważać, jak patrzeć co chwilę, czy w coś nie wiedziecie. Mega komfortowa sprawa. Coś, czego na co dzień nie doświadczam, ale kolejna, kolejny aspekt, jakby kolejny, kolejny argument na ten samochód. Jeżeli chcecie po prostu się nie przejmować takimi rzeczami, mieć to gdzieś, wjechać w większość miejsc po prostu, na jakie macie ochotę, pokonywać wysokie krawężniki, różne takie tam tematy, Durango bez problemu, bez żadnych tam kompleksów można lecieć. No i hej, jak przyspiesza, to nawet brzmi, nie? Coś tam słychać, Kacper, z tych rurek.
No słychać, słychać.
No oddaje, nie? Ale jak tylko puścimy gaz, jak tylko zluzujemy się na przykład na, na te sto trzydzieści na godzinę czy coś, robi się cichutko, nie? Nie musi ryczeć. Fajny samochód. Naprawdę, jakbym miał rodzinę, oprócz kotów, <laughs> albo rozważał, albo inne takie rzeczy kombinował, to na pewno Dodge Durango byłby brany pod uwagę. Cena, jakość, cena możliwości, jeden z lepszych samochodów, jakich, jakich doświadczyłem. No i nawet dobrze wygląda, może się podobać. Szczególnie w tej wersji Black Top, no jak jest całe czarne. Warto zaznaczyć, że ekran, pomimo że no nie należy do największych ekranów na dzień dzisiejszy, w dwudziestym roku to właściwie nawet trochę wstyd, e, no bo wiadomo, że wiele samochodów ma je większe, to jest bardzo dobrej jakości po prostu. Jakbyśmy sobie zestawili ten fordowski ekran na przykład, tego rozmiaru, no to jest niebo a ziemia, tak, na korzyść Dodge'a. Jest ostry, ma dobrą rozdzielczość, responsywny, może się podobać. Możemy też nawet dwa słowa o spalaniu powiedzieć, no bo trochę tym jeździmy. Realne spalanie na wyłączonym trybie ekonomicznym w V osiem pięć siedem w Dodge'u Durango to jest, to jest około piętnaście litrów na sto kilometrów. Na włączonym trybie eko gdzieś tam na dwanaście trzynaście litrów zejdziecie, niżej nie. Jakby jak, jak ktoś tam jakieś teorie ma na temat dziesięciu litrów spalania w czymś takim, to jest niemożliwe, to jest po prostu nieprawda. No ale w gazie, zakładając gaz, piętnaście to by się zrobiło gazu pewnie z siedemnaście osiemnaście litrów. Mega spoko sprawa. Zakładając, że dwulitrowe suwy palą dziesięć dwanaście benzyny i tak, a macie tam umęczone dwa litry, które tam błagają o, o skończenie ich męk <laughs> przy takim samochodzie, no to ten, to tutaj może być naprawdę dobrze. Także jak najbardziej na plus. Bardzo się dobrze czuję w tym samochodzie. A, i możemy taki protip dać. Na desce rozdzielczej często jak ktoś pierwszy raz będzie jechał takim samochodem, no będzie miał wrażenie, że coś z termostatem jest nie tak, że jest niedogrzany, bo w Dodge'ach i to też w Chargerze i tak dalej, temperatura nie idzie do połowy. Występuje takie coś, że tam macie temperaturę, odpowiednią temperaturę lekko poniżej, lekko powyżej jednej czwartej wskazania. Warto to wiedzieć, żeby tam od razu po warsztatach nie latać i nie płacić nie wiadomo po co. Minęliśmy fotoradar, także ogień.
Nie no, naprawdę fajnie brzmi, może się podobać. I na łuku się trzyma. Mamy sto pięćdziesiąt na niemieckiej autostradzie oczywiście. I jest naprawdę przyjemnie. Nic się nie przejmuje, no trzyma się świetnie. Cały czas patrzymy przez pryzmat ceny, że to są samochody, które tam w wersji trzy sześć to pewnie w stu tysiącach można by zamknąć spokojnie. pięć siedem w stu dwudziestu. W stu dwudziestu zamykamy i jest naprawdę ok. No i teraz najciekawsze na koniec, e, oczywiście cena. E, samochód pod dom wyszedł gdzieś tam poniżej stu tysięcy złotych, po akcyzie i naprawie na gotowo. Takie Durango no, z dwudziestego roku, czyli ostatni wypust tych Durango ze starym wnętrzem tak naprawdę. Potem już zaczęło wychodzić nowe, które jest no, zdecydowanie droższe. Takie Durango na gotowo, po naprawie, po akcyzie okolice stu dwudziestu pięciu tysięcy złotych. Może do stu trzydziestu spokojnie zrobicie i możecie cieszyć się naprawdę super, super samochodem. Mega uniwersalny samochód, spokojnie konkurujący z modelami marek typu B M W, typu Audi, dużo droższymi. Za X pięć musielibyście położyć pod dwieście tysięcy tego typu. No to już się znowu Durango S R T uśmiecha, tak? I tak możemy się bawić. Dodge oferuje cena, jakość, praktycznie najlepsze możliwości, jakie, jakie mogą być. Idealny silnik pod gaz, jeżeli chcecie rodzinnie dłuższe trasy robić ekonomicznie, pięć siedem V osiem, zakładacie do tego gaz, butla idzie na dół, nie zajmuje zupełnie bagażnika, ponieważ idzie pod samochód i macie temat kompletnie załatwiony. Także Dodge Durango jak najbardziej na plus, genialny samochód i świetny temat do importu z U S A, bo można naprawdę fajnie oszczędzić.
Out of tombstone and be pronounced.